Izrael i Hamas podpisał rozejm. Ma to zakończyć jeden z najbardziej krwawych konfliktów ostatniej dekady. Po wielu miesiącach rozmów rząd Izraela zatwierdził pierwszą fazę porozumienia z Hamasem. Do Izraela przybył Donald Trump. Uczestniczył on w uroczystościach z okazji podpisania porozumienia. Tego samego dnia Hamas również wypuścił około dwudziestu zakładników przetrzymywanych od dwóch lat, a także przekazał ciała kilku zabitych. W zamian Izrael ma zwolnić palestyńskich więźniów oraz częściowo wycofać wojska z niektórych obszarów strefy Gazy i dopuścić większą ilość pomocy humanitarnej, co również jest jedną z ważniejszych części tego porozumienia, bo w strefie Gazy od wielu miesięcy trwa wielki głód i katastrofa humanitarna. Z kolei Hamas zobowiązał się do rozbrojenia, mają całkowicie złożyć broń. Plan pokojowy zakłada, że Hamas w obecnej formie praktycznie przestanie istnieć, a w zamian za to, przynajmniej teoretycznie, Izrael ma zapewnić amnestię członkom Hamasu i ich nie ścigać.